We the best. There ain't no rest. Nah. For the wicked, I'm bad and I'm blessed. Put it to the test. Yeah. For the rest, there ain't no contest. So what's next? Got me leveling up, I'm obsessed. I bring the fire like I'm possessed. My personnel and my clique is the best. There ain't no contest.
Mieliśmy nagrywać troszeczkę później ten odcinek, ale ze względu na to, że od paru dni pomagamy przy powodziach tutaj, które panują na Opolszczyźnie i, i nie tylko. Pierwszy pojazd, którym żeśmy walczyli, który dostaliśmy od marki DOZE, niestety uległ uszkodzeniu, jest na warsztacie i czekamy na części. Dzisiejszą misją jest to, że firma DOZE wysłała do mnie jeszcze cztery palety napojów, energetyków dla straży, dla policji, wojska, które, które pomaga. Nie mogliśmy dokończyć pracy, którą, którą żeśmy sobie założyli i dzięki uprzejmości tutaj e, grupy Chwaliński e, Forda w Opolu dostaliśmy Forda Rangera, nie tego, zaraz go pokażemy którego. Mamy tutaj pod maską trzy litry V sześć, niecałe trzysta koni, e, zawieszenie Foxa, więc w ogóle to jest hit, bo tutaj pan, który nam wydawał ten samochód, mnie przewiózł ostatnio po takich terenach polnych. Ja byłem w szoku, nie? W szoku, że, że po prostu ten samochód potrafi osiemdziesiąt na godzinę jechać po polach, a w środku można sobie kawkę pić. Naprawdę zawieszenie robi mega robotę. Dobra, to tutaj kurwa, co mi da te wjechanie?
Siema prezes. Albo tak ponosi.
Tak, o, idziemy tutaj. My pewnie wszystkiego nie wpakujemy, a to one dziwne są, stary.
No bo w cieniu był.
No. Wszystkich pewnie nie damy rady wpakować.
To wyładujcie, ja będę nagrywał.
Chodź, Kurwa, chyba trochę gwiazd, nie?
Na razie, hej.
Przód mi się wydaje, że dużo wyżej stoi. Dobra. Dobra. Najbliższa żabka. Panie kolego. Macie nóż w workach?
No jest git. Zamkniemy pakę i myślę, że będzie się, wiesz.
No.
Dzień dobry.
Dobry.
Mamy dla strażaków napoje darmowe. Czekam, aż auto wyjedzie.
Co, cofniecie?
Tak, i podjadę tam, no.
Dobra, super. Dzięki, fajnie.
Cześć. Cześć.
Daliśmy z siebie wszystko i gra gitara, nie?
Tak. No.
Dziękujemy bardzo.
Ogólnie na Lewinie tam jeszcze działają?
Tak, tak, jak
Tak, tam, tam
To my tam jedzie...
najbardziej.
Lewin był cały zalany, wiesz? Tam Kantorowice, o tam dalej, tam jeszcze gorzej, nie?
jedziemy. No wiemy, myśmy tam jeździli, nie? To jedziemy teraz tam, bo są tam nadal, nie?
Spoko. Ale musicie jechać przez tą Rzeszowicę.
Tak, tak, tak. Dobra, na
Dobra, dzięki, na razie.
Trzymajcie się, na razie.
razie.
Dzięki panowie.
Nie ma problemu.
Dzięki.
Zobacz ten, jak mają, kurczę, autobusy, są to jakieś zwyżki i tak dalej. To jest cała siedziba spod Lewina. Zobacz, kłady.
No, to jest chyba
Żeby wyjaśnić wam całą sytuację z tym odcinkiem, to zapraszam was do obejrzenia kilku materiałów z dwóch dni poprzednich, jak działaliśmy innym samochodem, żebyście zrozumieli, dlaczego jest zmiana samochodu, co się wydarzyło i co robiliśmy. No, słuchajcie, misja jest taka, że e, w sumie trzy dni temu do Kamila napisałem, bo Wojtek mi wysyłał filmiki, jak jeździ dużym wozem strażackim, że tylko tym można wjechać tam w jakieś rejony tutaj pobliskie nasze. Napisałem do Kamila wiadomość, czy nie chciałby wysłać samochodu, żeby pomóc, i w sumie wczoraj, jak wylądował w Polsce, od razu się do mnie odezwał, że jak najbardziej wysyła i właśnie dojechało.
Why everybody wanna be like me when you know you can't be like me? Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate.
Dzisiaj, na dzisiaj już macie wszystko odwołane.
Eee, dwie, trzy godziny temu Chróścice też tam się zgłaszały na radiu, że też mają pozakańczane akcje z ich strony.
Dzisiaj akcja zakończona przez to, że idzie burza, ale przynajmniej strażaków wozimy.
I'm so fine, oh that
A gdzie nie auto?
A gdzie macie auto?
I know. Why you wanna mess with me? You know you're not getting with me. I don't need to speak. You ain't messing with my energy. No other like me. A true work of art.
Autostradę, brzeg.
No Danielu?
Proszę decydować, to co mieścimy, to bierzemy wszystko. Wodę, tak?
Nie ma to jak przespać się trzy godziny i znowu jechać, co?
Elegancko, to, to wiesz, ja w ogóle mało spałem, bo ja byłem tak podjarany, że myślałem, kurde, gdzie tu jeszcze, co jeszcze może wyjść, no nawet. Teraz kolejna wiadomość, że z hodowlą psów dwadzieścia psiaków, małżeństwo jest uwięzione i e, metr dwadzieścia e, wody, nie, w domu. Więc spróbujemy też tam dojechać. Zapakowaliśmy pierwszy transport, jest godzina ósma trzydzieści. E, jak widzicie, mamy dużo wody, jedzenia, karmy dla psów, e, pieluch, e, mąki, płatki, wszystko tutaj jest. Jaka miejscowość teraz, Wojtek, jedziemy?
Drogoszów.
Drogoszów. Drogoszów koło Pod Nysą.
Pod Nysą.
Dobra. To lecimy.
Jest problem.
Czemu?
Nie chcą nas puścić.
Bo?
No bo nie mogą.
Hu. Niech zamkną oczy.
A jak nie, to polem lecimy, kurwa.
Dobry?
No nie dogonicie nas nawet.
Dawaj, no lecimy, no.
Nie będziemy się strzelać. Dobra, spokojnej służby.
Dobra, jedno utrudnienie drogi za nami.
Nie, jedź tak w miarę.
Wy, ma, wy macie chleb? Bo jak nie, jak
Daliśmy przed chwilą.
Daliśmy, no.
nie, bo jak nie macie, bo
A nie chcecie?
No nie, to był jedyny.
wojska teraz dostaliśmy, byście przekazali dalej.
Mamy bardzo dużo chleba.
No to, to był jedyny, więc możemy wziąć.
To by, to, to damy wam, żebyście dalej dali, nie?
Ponoć jest problem taki, że bardzo dużo darów trafia do punktów zbiórki, ale nie trafiają do ludzi, bo nie ma kontaktu, e, albo po prostu nie ma pojazdu, żeby tam gdzieś dojechać, więc my jedziemy bezpośrednio do osób, które do nas na Instagramie pisały, że potrzebują i zobaczymy, e, co tam będzie, nie? Już są awaryjne, kurwa.
Kurwa mała.
Tu.
Jak się woda zagrzała?
No nie wiem, właśnie dziwne, mówię, że poczułem, że coś zajebało. Um,
Ty no podymi się, k***a.
no, nie?
Jakiś wężyk musiał puścić.
Tylko ciekawe, czemu to się upier...
Tak? Nie, niech przywiozą, niech przywiozą płyn chłodniczy. Jest ta rurka.
Tak, jest upier... Jest plastik. Dobra, znaleźliśmy, jest, wyciągnąłem, wyciągnęliśmy już ten, y, tam rurkę z tego zbiornika. E, ten płyn stąd wlaliśmy tutaj po prostu. I teraz powiedz mi, jeżeli tą rurkę bezpośrednio bez tego kapsla tutaj, to będzie git?
No teoretycznie tak.
Tu i zatagujemy.
I mamy trytki.
I zalejemy to płynem, nie?
Tak. Kontrolujcie tylko, wiesz, żeby nie było za mało płynu.
Zagotować się?
Jeździć, kontrolować, tak? <laughs> Kurwa, typowy mechanik.
Typowy ty!
Dobra, nara.
Witamy.
Witam, dzień dobry.
Musimy jakoś, jakoś pomóc wam, wiesz, bo, bo widzę, bo widzę, że drugi, że drugie ten z
No, zagotował się gdzieś tam nam przewód.
Czyli daj, dajcie radę sami, tak?
tym. Tak,
No, czy musimy teraz żeby się odpowietrzył, więc znowu parę kilometrów i znowu
Tak.
Znowu
dolewam i
A dokąd
dolejemy, no tak.
tak dalej, nie?
ciśniecie? Gdzie idziecie?
No na, na Lewin,
Na Lewin, nie?
No bo wiecie, tam dalej nie przejdziecie, tam zamknięta, odcięta
na Lewin.
No ale jedziemy na Lewin, zrzucimy to, co na pace mamy.
droga. A, to spoko.
I mamy do jeździć do...
I coś tam będziemy pomagać, nie?
Ja tutaj na metr dwadzieścia mogę wodę wjeżdżać.
Czy ludzi gdzieś tam wywozić, nie wiem, jakie potrzeby
Kurde, tam, tam jest przejebane.
To może niech to w tym Łosiowie zostawią, czy nie?
tam są.
Co?
Bo oni chcą to zrzucać w Lubinie.
Czy my mamy adresy, nie? Bo mam gdzieś tam po znajomych adresy
Macie adres. Aha, okej,
A, to dobrze.
mamy, to sobie porozwozimy.
dobra, okej, dobra, dobra.
Ludzie co chwilę dodają, wiesz, adresy, co potrzebują i gdzie potrzebują, nie?
To jak chcesz, to możesz z nami jechać i będziemy jeździć do tych adresów.
No. Też wiem, że u mnie pod domem jest dużo żywności, bo akurat mojego domu nie zalało, ale jest przy samym rynku.
Puszczą nas tam normalnie?
Proszę?
Puszczą, puszczą nas tam normalnie, nie?
Tutaj powinni, no ale wcześniej właśnie mówiłem, nie wiem, czy Adamowi, czy z tobą rozmawiałem, czy wysłałem komuś mapę, że lepiej było tam, gdzie ja wtedy na was czekałem, od tamtej strony.
No. Od kantorow, od y, tego.
Tak, bo tam się po prostu wjeżdża luzem, nie?
No dobra.
Na Moniuszki dwadzieścia siedem potrzebuję jakieś konserwy. To jest kurwa tragedia.
Jak przygotujesz to wszystko, to ja podjadę po prostu tyłem do płotu.
Ja bym nie.
Albo tu zawrócisz sobie.
Nie, właśnie tyłem, żeby on od razu przeszedł na płot.
Ale powiem wam, że teraz to jest nic.
A ile było? Tak jak są ślady, tak?
Tak jak są ślady, ja dole.
Patrz, tak, patrz ile tam, z pół metra spadło. Oni mieli do samych drzwi.
Tak.
No.
Widzisz?
Kurwa.
Tak?
Słuchajcie, w tym materiale to już było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Set it on first and eleven.